Lewicowe media z zagranicy ostrzegają. Polska i szczególnie Warszawa stały się fetyszami dla prawicy, szczególnie skrajnej prawicy, na całym świecie. Według tego artykułu tutaj Polska jest doceniana, bo udało się jej zachować swój tradycyjny charakter. No ale co, nie jest tak? Widziałem nawet nagrania z warszawskiego metra, które oznajmiały, że nie do wiary, że tutaj jest tak czysto. Widziałem, jak ludzie na zachodzie dziwią się, że najpierw w Polsce się tankuje, a później płaci. No i ludzie tak nie kradną. Widziałem też centrum Warszawy, ozdobione świątecznymi dekoracjami, pełne dostojnie przechadzających się par. W oczach obcokrajowców Polska stała się jednocześnie Eldorado kapitalizmu i ostoją tradycji. No i na to wszystko tekst narzeka, bo nie może być tak, że za granicą ludzie widzą, że bardziej konserwatywne, prawicowe podejście do polityki może działać. No bo wtedy będą mniej pragnieć lewicowej rewolucji. Tekst narzeka więc, że za granicą chwalą to, że w Polsce jest mało migrantów. Tylko to przecież prawda. Jeżeli spojrzymy na sytuację sprzed wojny na Ukrainie, no to Polska faktycznie była krajem dość monolitycznym etnicznie, a takie kraje są, jak pokazują badania, z reguły bezpieczniejsze. Według lewicowej krytyki to jednak niezbyt dobrze, że ludzie zachwycają się białą Polską. Tekst narzeka też na to, że w Polsce były trudności transformacyjne podczas przejścia z komunizmu w kapitalizm. No ale to chyba wina komunizmu, prawda? Nie kapitalizmu. Za PRL-u była większa bieda niż jest teraz. A może ktoś z was tęskni za kolejkami do sklepów? Hmm? Tekst przestrzegający przed Polską narzeka też, że ludzie za granicą myślą o Polsce jako o kraju chrześcijańskim. Tylko Polska jest, w porównaniu szczególnie do innych krajów Europy, nadal państwem katolickim. Według tekstu nie powinno się też idealizować Polski, no bo monokultura, jedna religia, jeden kolor skóry prawie. Hmm? Tylko to przecież ma swoje zalety, no bo podczas gdy Wielka Brytania, Niemcy czy Belgia liczą ofiary przemocy, szczególnie w populacji żeńskiej, no to Polska znajduje się na dole statystyk, które pokazują przemoc wobec kobiet ogólnie. Statystyki z zagranicy potwierdzają, że Polska jest w Europie prawdopodobnie najbezpieczniejszym dla kobiet krajem. A jeżeli chodzi o czystość Warszawy, to to jest prawda. Wiecie, jak wyglądają ulice Berlina? Na przykład tak. Jeżeli więc Zachód i jego prawica chwalą Polskę, to bardzo słusznie, bo my mamy jeszcze to, co oni dawno temu utracili.